56 rządek. Na początek robimy 8 słupków obok siebie, a potem 39 pustych krateczek. Idziemy dalej. Teraz mamy kratki pełne i mam tak raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pełnych kratek, czyli 28 słupków obok siebie. Dalej jedna krateczka pusta, 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie, jedna pusta i znowu 4 pełne. Następnie robimy 5 krateczek pustych, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, 2 puste, 2 pełne, a na samym końcu 4 kratki puste i jedną pełną, gdzie zmniejszamy jeszcze. Jeszcze jeden rządek będziemy zmniejszać, a potem już znowu powiększamy. Także na ten moment tak się praca prezentuje. 57 rządek i to był ostatni rządek, kiedy zmniejszam o jedną krateczkę w tej dolnej części pracy. No później już będziemy znowu powiększać, tak żeby nam te ząbki fajnie wychodziły i wydaje mi się, że one też fajnie wyglądają, zdobią. A co jeszcze jest fajne, to też zauważyłam, że jeżeli robię firankę z prostym brzegiem, to ona się słabiej układa niż te prace, gdzie jest brzeg zdobny. One jakoś, nie wiem na czym to polega, ale one się lepiej układają według mnie. Nie wiem, jakie są pań tutaj doświadczenia, a może ktoś napisze też, czy też tak sądzi. Więc zmniejszamy o jedną kratkę, jedna pełna, 3 puste. I dalej mamy dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, jedną pustą, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. No i teraz mamy fragmencik z kratkami pustymi, jest ich 7. Idziemy dalej. Teraz kratki pełne, 4 akurat, czyli 13 słupków obok siebie, jedna krateczka pusta, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie.
Idziemy dalej. 3 kratki puste, pełna, pusta. No i tutaj mamy kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ich wyszło, czyli 22 słupki obok siebie. Następnie robimy 15 krateczek pustych i jedną krateczkę pełną. Ona jest bardzo ważna, wbrew pozorom, bo tutaj się będzie zaczynała główka od naszego kogucika. I teraz już do końca kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 pustych kratek. No i dwie kratki pełne, czyli 8 słupków obok siebie. Także tak wygląda i ja powiem szczerze, że na ten moment ja jestem bardzo zadowolona z efektu, ponieważ zdjęcie, które posiadam z tego wzoru, jest słabo czytelne, dużo tutaj jest mojej inwencji, także to nie jest odwzorowane absolutnie w 100%, ale myślę, że wyjdzie fajnie i proszę trzymać też kciuki, bo już parę razy prułam, żeby to naprawdę jak najlepiej wypadło, żeby jak najmniej tego prucia jednak było. 58 rządek. Zaczynamy od 8 słupków obok siebie i następnie robimy kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 równo. Następnie dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie i znowu puste, 8 chyba, 2, 4, 6, 8, zgadza się. No i potem krateczki pełne, 2, 4, 6 ich wyszło, czyli 19 słupków obok siebie. Jedna kratka pusta i znowu pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, czyli 16 słupków obok siebie. I lecimy dalej. Pusta, pełna, pusta. I teraz znowu na przemian 3 pełne, 3 puste. Następnie robimy kratki pełne i tym razem 4, a więc 13 słupków obok siebie. Następnie kratki puste i jest ich 8. I już mamy w zasadzie koniec rządku. Najpierw na przemian pełna, pusta, pełna, pusta. Dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, 4 puste i jedna pełna. I proszę popatrzeć, że znowu powiększam, więc dorobiłam poza robótką 3 dodatkowe słupki. I kolejny rządek też zaczynam oczywiście od powiększenia o jedną krateczkę. No i 59 rządek. Powiększyłam o jedną krateczkę z dolnej części pracy.
Więc jest jedna pełna, potem mamy 5 pustych, pełna, pusta, pełna, dwie puste, pełna, 3 puste, dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie i 5 pustych. I teraz tutaj mamy 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. Pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. I tych naprzemiennych krateczek mamy 2, 4, 6, 7. Idziemy dalej, teraz kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5 ich wyszło, więc 16 słupków obok siebie. I dalej pusta, dwie pełne, dwie puste i 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. Następnie robimy 5 krateczek pustych, no i 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie. I tu chyba mamy dalej 19 pustych kratek, ale muszę to sprawdzić, bo oczywiście nie pamiętam. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Akurat trafiłam. No i 8 słupków obok siebie. Także tak to wygląda. O, może jeszcze tak wolno, żeby każdy mógł sobie sprawdzić ewentualnie. O. No i mamy 60. rządek, już 60. rządek tej pracy. Na początek, bo zaczynamy z góry, no to robimy 8 słupków obok siebie, dalej kratki puste, 4, 8, 12, 17 akurat tutaj wyszło pustych krateczek na początku. Później jedna kratka pełna, jedna pusta, 4 krateczki pełne, 2 puste. I teraz mamy kratki pełne i jest ich 11, czyli 34 słupki obok siebie. Dwie krateczki puste i znowu mamy pełne, tym razem 4, a więc 13 słupków obok siebie. No i teraz na przemian taki dłuższy motyw tych krateczek naprzemiennych mamy 2, 4, 6, 8, 9. Zaczynam od kratki pustej. Pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. Następnie krateczki pełne i tutaj mamy 11 znowu, czyli 34 słupki obok siebie. I już końcówka rządku. Mamy dwie krateczki puste, jedną pełną, dwie krateczki puste, trzy pełne, trzy puste i na samym końcu na przemian pełna, pusta, pełna. I oczywiście dobrałam jeszcze jedną krateczkę, aby powiększyć rządek. I co jeszcze? W kolejnym rządku znowu powiększam o jedną kratkę, ale to już będzie ostatni rządek z powiększaniem na ten moment oczywiście. Także o, proszę sobie jeszcze zerknąć. Gdyby ktoś nie nadążył, można sobie włączyć pauzę, przeliczyć samodzielnie, posprawdzać sobie, bo wiadomo, że pomyłki mogą się zdarzyć, ale staram się bardzo pilnować, bo to jest duża praca i nie chciałybyśmy pruć. 61 rządek. I zaczynamy z dolnej części firany. Tu powiększamy o jedną krateczkę naszą pracę, o jedną krateczkę pełną, czyli robimy za robótką 3 słupki. No i mamy tak, pełna kratka, pusta, pełna, pusta, pełna, czyli 5 naprzemiennych krateczek. Potem dwie kratki puste, 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie, jedna pusta i znowu 4 pełne. 3 krateczki puste i pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, czyli 19 słupków obok siebie. I teraz znowu mamy na przemian pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. I tych naprzemiennych wyszło 2, 4, 6, 8, 9. Dalej robimy pełne kratki w ilości 4, czyli 4 krateczki pełne, 13 słupków obok siebie. Pusta, 2 pełne, 2 puste. A dalej krateczki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ich wyszło, czyli 34 słupki obok siebie. Jedna krateczka pusta i tu mamy raz, 2, 3, 4, 5 pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. No i dalej robimy 17 pustych krateczek oraz 8 słupków, czyli ten górny brzeg. Popatrzmy jeszcze raz, być może ktoś potrzebuje sobie jeszcze sprawdzić. O, tak to wygląda.
62 rządek. Zaczynamy z górnej części pracy. 8 słupków najpierw, a potem chyba jest 18 pustych kratek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Tak jest. No i zaczynamy wzorek. Teraz robimy kratki pełne, 3, czyli 10 słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta i kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 aż, czyli 46 słupków obok siebie. Dalej jedna kratka pusta i znowu pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, czyli 37 słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta i znowu pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, czyli 16 słupków obok siebie. Następnie robimy 7 krateczek pustych, dwie pełne, jedną pustą, 4 pełne, 3 puste i na samym końcu na przemian pełna, pusta, pełna i już zmniejszamy o jedną krateczkę, a w zasadzie tylko o 3 słupki naszą robótkę. Więc popatrzmy, jak to wygląda. No i mamy 63 rządek pracy. Już teraz sobie zmniejszamy o jedną krateczkę z dolnej części firany, więc przeskakujemy od razu na czwarty słupek. Jest jedna krateczka pełna, 4 puste, potem mam 3 kratki pełne, jedną pustą i tym razem dwie krateczki pełne. Następnie robimy 9 krateczek pustych i tutaj raz, 2, 3, 4, 5 pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. Potem jedna krateczka pusta, no i kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, czyli 34 słupki obok siebie.
Następnie robimy 4 krateczki puste i znowu kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A czyli, no właśnie, 17 to będzie 30, nie. 52 słupki obok siebie. Tak to wygląda. I teraz do końca już kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Tutaj ich wyszło. No i na samym końcu tradycyjnie, przynajmniej u mnie, 8 słupków. Tak to wygląda. I jeszcze sprawdźmy sobie, czy wszystko się zgadza. 64 rządek. Na początek 8 słupków, potem krateczki puste, chyba jest ich 18, 19, nie wiem. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Ok, i idziemy dalej. Teraz kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No a 7 pełnych kratek to 22 słupki. Jedna krateczka pusta. I znowu pełne, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6 pełnych krateczek, a tu daje 19 słupków. Jedna krateczka pusta, 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie, jedna pusta, dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie, jedna krateczka pusta. I teraz raz, 2, 3, 4, 5, 6 krateczek pełnych, czyli znowu 19 słupków obok siebie. Jedna pusta i znowu pełne, więc raz, 2, 3, 4, 5 tym razem. A jak mamy 5 pełnych kratek, no to wiadomo, że 16 słupków obok siebie. Idziemy dalej, dalej kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10 ich wyszło. No i końcówka tego rządku, więc mamy na przemian pełna pusta, pełna pusta. Potem dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, 3 puste i znowu jedna pełna. Także tak się przedstawia ten rządek. Jeszcze popatrzmy.
65 rządek. I teraz tak, zaczynamy od zmniejszenia o jedną krateczkę w dolnej części firanki. No i właśnie to jest ostatni rządek, kiedy zmniejszałyśmy. Teraz będziemy znowu powiększały naszą pracę, żeby powstał ładny brzeg. Mamy jedną krateczkę pełną, dwie puste i teraz na przemian pełna, pusta, pełna. Dwie krateczki puste, jedna pełna i znowu puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ich wyszło tym razem. Idziemy dalej. Krateczki pełne. Raz, 2, 3, 4, czyli 13 słupków obok siebie. No i 6 krateczek pustych. 4 kratki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. No i 3 krateczki puste. Kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, czyli 22 słupki obok siebie. Jedna pusta. Raz, 2, 3, 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Jedna pusta i znowu 4 pełne. Dalej kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tym razem. I na samym końcu 8 słupków obok siebie. Także patrzmy. Tak to wygląda.